Paru dziesięciu żołnierzy, wystrzały z armat i sztucerów, walki na szable oraz słowne potyczki. Tak wyglądała inscenizacja bitwy, która dwieście pięćdziesiąt lat temu rozegrała się pod Burkatowem i Lutomią obok Świdnicy. W pokazie wzięły udział grupy rekonstrukcyjne z Polski oraz Niemiec, odtwarzające czasy osiemnastego wieku. Wojna siedmioletnia była pierwszym militarnym starciem o zasięgu światowym. Osiemnastowieczne bitwy rozgrywały się pomiędzy Wielką Brytanią, Prusami i Hanowerem, a Francją, Austrią, Rosją, Szwecją i Saksonią. Choć Rzeczpospolita wykazała się neutralnością, państwo znacznie ucierpiało w wyniku działań wojennych. Bitwa pod Burkatowem i Lutomią miała miejsce dwudziestego pierwszego lipca tysiąc siedemset sześćdziesiątego drugiego roku.
Pod koniec wojny siedmioletniej armia pruska operująca na Śląsku przeszła do ofensywy. Armia cesarska, armia austriacka wycofała się w góry. Doszło do serii bitew. Najpierw była to bitwa pod Strugą, następnie pod Burkatowem. W połowie sierpnia kolejna bitwa w pobliżu Piławy Górnej. Zakończyło się to wyparciem armii cesarskiej ze Śląska, skutecznym oblężeniem Świdnicy, zakończonym jej zdobyciem w dniu dziewiątego października tysiąc siedemset sześćdziesiątego drugiego roku.
W bitwie pod Burkatowem uczestniczyło ponad sto tysięcy żołnierzy. Choć w inscenizacji wzięło udział zaledwie parędziesiąt osób, nie da się nie docenić efektowności rozgrywanych scen. Zawzięte szarże piechoty, głośne wystrzały ze sztucerów oraz armat i moździerzy huczały w głowie jeszcze długo po zakończeniu potyczki. Inscenizacja wymagała od grup rekonstrukcyjnych doświadczenia oraz wiedzy na temat posługiwania się wysłużonymi replikami.
Ta broń to nie jest broń współczesna, jednak troszkę wiedzy trzeba posiadać, można sobie tym krzywdę zrobić, trzeba być naprawdę przeszkolonym, no i przede wszystkim yy, przestrzegać zasad bezpieczeństwa, bo jednak jest to broń palna, mimo że ma dwieście pięćdziesiąt lat, no przynajmniej pierwowzór, bo replika jest oczywiście współczesna, ale jednak ona zabijała i też może zrobić wielką krzywdę. Nie tylko broń palna, ale i broń biała, różnego rodzaju szable, tasaki, bagnety, pałasze i tak dalej, i tak dalej.
Podczas obchodów bitwy pod Burkatowem i Lutomią obecni byli mieszkańcy wsi oraz władze gminy, powiatu i województwa. Forma inscenizacji miała na celu propagowanie historii tego regionu, a także promowanie terenów pod kątem turystycznym. W pokazie wzięło udział również zagraniczne grupy rekonstrukcyjne.
Współdziałamy z nimi, są to nasi koledzy, czasem bliscy przyjaciele, czasem bardzo bliscy, bo są, powstały już pary międzynarodowe i polsko-niemieckie, i polsko-czeskie, i czesko-niemieckie. Znamy się już od wielu lat, bardzo chętnie współpracujemy, przyjeżdżamy do siebie nawzajem na różne uroczystości w bardzo różne miejsca.
Czasem tak pozornie mało atrakcyjne właśnie jak Burkatów.
Przed inscenizacją bitwy odbyła się msza polowa, w której wzięły udział grupy rekonstrukcyjne. Pasjonaci założyli również obóz historyczny na terenie Burkatowa. Życie w nim odbywało się zgodnie z osiemnastowiecznymi realiami. Żołnierze wraz ze swoimi rodzinami mieszkali w namiotach, gotowali wodę na ognisku, a wieczorem upiekli barana nacieranego winem i przyprawami.